Maryja nie pojawiła się nagle w historii chrześcijaństwa. Jej przyjście zostało zapowiedziane setki lat wcześniej. Prorok Izajasz pisał: Oto panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel. Iz 7:14. Ale to nie jedyny przykład. Już w Księdze Rodzaju Bóg obiecuje, że potomek niewiasty zmiażdży głowę węża. Dlatego Maryja jest uważana za nową Ewę, tę, która przywraca harmonię między człowiekiem a Bogiem, współpracując z Jezusem w planie zbawienia. Maryja to imię pełne symboliki. Pochodzi od hebrajskiego Miriam. Według niektórych źródeł oznacza ukochana przez Boga, ale inne tłumaczenie to gorzka. Ta dwuznaczność w pełni oddaje życie Maryi. Z jednej strony była pełna łaski i radości z narodzin Jezusa, a z drugiej jej serce przeszyło miecz cierpienia podczas męki i śmierci Syna. To cierpienie czyni ją tak bliską każdemu, kto zmaga się z trudnościami. Maryja rozumie nasz ból i jest matką pocieszenia. Objawienia Maryi są niezwykłym dowodem jej obecności wśród nas. Najbardziej znane to te z Guadalupe, Lourdes i Fatimy. Ale czy wiedziałeś, że Maryja objawia się ludziom od wieków? Zanotowano ponad 2000 jej objawień, a każde niesie ze sobą ważne przesłanie. W Guadalupe w 1531 roku Maryja objawiła się jako matka wszystkich narodów. W Fatimie w 1917 roku przekazała trójce dzieci prorocze wizje przyszłości świata. A w Lourdes uzdrowienia związane z wodą ze źródła przyciągają miliony pielgrzymów. Jej objawienia łączy jedno – wezwanie do modlitwy, pokuty i wiary. Maryja to postać uniwersalna. Jest czczona nie tylko przez chrześcijan, ale także przez muzułmanów. W islamie znajdziemy ją pod imieniem Mariam. W Koranie ma nawet swoją surę, co jest wyróżnieniem, jakiego nie otrzymała żadna inna kobieta. W Koranie Maryja jest przedstawiana jako kobieta czysta, pokorna i wybrana przez Boga, co pokazuje, jak wielkim szacunkiem darzą ją także inne religie. Najstarszy wizerunek Maryi, datowany na III wiek, znajduje się w katakumbach Pryscylli w Rzymie. Przedstawia Matkę Bożą z dzieciątkiem na ręku, a obok widzimy proroka Balaama wskazującego na gwiazdę.
To pokazuje, jak wcześnie chrześcijanie zaczęli czcić Maryję jako Matkę Boga. Jej wizerunek symbolizuje nie tylko macierzyństwo, ale także jej rolę w historii zbawienia. Tytuł Królowej Nieba nadano Maryi w uznaniu jej wyjątkowej roli w zbawieniu. W ikonografii często widzimy ją w koronie, otoczoną aniołami. Kościół uznał jej królewski status na soborze w Efezie w 431 roku, kiedy oficjalnie przyjęto tytuł Theotokos, czyli Matka Boga. Polska od wieków jest krajem oddanym Maryi. Jednym z najważniejszych miejsc jest Jasna Góra w Częstochowie, gdzie znajduje się cudowny obraz Matki Bożej. W Gietrzwałdzie w XIX wieku Maryja objawiła się jako Matka Pocieszenia. To jedyne objawienie w Polsce uznane oficjalnie przez Kościół. W trudnych chwilach miliony ludzi zwracają się do Maryi. To ona pomaga odnaleźć siłę, gdy wszystko inne zawodzi. Różaniec, jako modlitwa maryjna, od wieków daje ludziom poczucie spokoju i ufności. Maryja była w wieczerniku z apostołami, gdy zstąpił na nich Duch Święty. To dowód, że jej rola w Kościele trwała także po wniebowstąpieniu Jezusa. Wielu wierzy, że Maryja wciąż wstawia się za Kościołem jako jego duchowa opiekunka. Na krzyżu Jezus powiedział do Jana: Oto matka twoja. W ten sposób Maryja stała się matką wszystkich wierzących. Jej rola jako matki Kościoła jest szczególnie podkreślana w encyklikach papieskich i tradycji Kościoła. To ona prowadzi nas do Jezusa. Maryja to więcej niż postać historyczna. To symbol miłości, nadziei i wiary. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tej podróży. Zasubskrybujcie kanał Blisko Maryi, aby być jeszcze bliżej Bożej Matki. Zostawcie łapkę w górę i podzielcie się tym filmem z innymi. Do zobaczenia.